W tym filmiku z serii quicktipmonday odpowiem Ci na pytanie, jak dzielić się linkiem na Facebooku. Wbrew pozorom ta opcja jest dość ukryta, nie wyskakuje automatycznie, gdy klikamy tam w opcję posta, a jeśli jesteśmy na naszej stronie firmowej i popatrzymy na pasek adresu witryny, zobaczymy po prostu naszą stronę, Facebook i nasza strona. Ale już za chwilę wszystko będzie jasne i nigdy więcej nie będziesz mieć problemów, żeby przesłać komuś link do swojego posta. Ja mam na imię Daria Robbe i za pomocą tego kanału wspieram twórców w internecie. Zaczynajmy.
Aby wysłać komuś link z poziomu laptopa, należy wejść na daną stronę z poziomu naszego konta prywatnego. Następnie klikamy tutaj na trzy kropeczki koło posta i wchodzimy w osadź. Tutaj trzeba wejść na ustawienia zaawansowane i w tym miejscu pokaże nam się adres naszego posta. Kopiujemy go sobie i wysyłamy komu potrzebujemy lub umieszczamy na grupie.
To tyle na dziś. Jeżeli lubisz tego typu materiały, zostań ze mną, obserwując ten kanał. Daj znać w komentarzu, co jeszcze takiego mogłabym pokazać, co nie jest dla Ciebie jasne, jak zrobić. Do zobaczenia. Cześć!